Okay. ostatnie 10 sekund będę odliczał od dołu 10, 9, 8, start Także tak, każdy niech ma krótką falówkę włączoną kanał 72 I w zasadzie... o jaka ładna A rodzinka Andrzej to o której będzie najbliższa przechodzicie jutrze. do historii Brawo, 5, 4, 3, 2, 1, start tak, ten go, ten go, tak, go bo za, było... załatwił, go strasznie. Skończył, żeby go widzieć. Tak. O, go przykrył, na dodatek, cały no czas go trzymał. jeszcze z tyłu, jeszcze. Z... A tam została łódka wciska się na bojkę teraz. Wszyscy by słyszeli, Paweł jak daleko pojechał. no, bo, no kurwa wywiózł, odwysiał, go wywiózł. Należy popatrzeć, że Paweł nie może być. Przedysał. Paweł kurwa nowy żagle I shit. Love shit. Shit. Love